Hejka, hejka! Dawno nie leciałem żadnej trasy solo, w każdym razie żadnej dłuższej, no bo zawsze albo z Grażynką, albo z chłopakami. No ale dzisiaj przyszedł taki czas i lecimy. W tym miejscu wszyscy jeżdżą po angielsku, bo asfalt jest tylko na jednej części drogi. No dobra, to gdzie was dzisiaj zabieram? Jeśli lecę solo, no to oczywiście musi być to jedna z moich ulubionych tras. A jedną z moich ulubionych tras jest runda na Koziegłowy. Jechałem z chłopakami na Koziegłowy wiosną, pokazywałem wam tą trasę, ale była to trasa taka trochę eksperymentalna, no bo jechaliśmy poznawać nowe tereny, a dzisiaj jadę do Koziegłów mocno klasycznie, więc trasą sprawdzoną, świetną, bezproblemową. Z powrotem troszeczkę będę kombinował i szukał nowych tras. Link do dzisiejszej trasy jak zwykle znajdziecie w opisie. W opisie też jest link do mojego katalogu tras na Veloplanerze, tam też zerknijcie. Polecam to miejsce. Dojeżdżam do Dobieszowic. Tutaj hopka jak zwykle, a zaraz za hopką już teren. No bo zapomniałem dodać, że dzisiejsza trasa na grubą oponę. Hopka w Dobieszowicach. Teraz wiadukt nad autostradą, a zaraz za wiaduktem w prawo. No i po tym kawałku pola jesteśmy w lasach wymysłowskich. Jak w domu.
Tutaj w lewo, na ten fajny przejazd kolejowy nad samym jeziorem. No ale kładki dalej nie ma, więc trzeba skakać. To miejsce nazywa się Niezdara. No ciekawe dlaczego. Na drodze z Tarnowskich do Siewierza o tej porze dnia no istne morze aut. Absolutnie nie polecam. Ale tutaj polecam już bardzo, bardzo. Okej, no i teraz tą fajną leśną drogą lecimy na Brynicę. Potem będzie Bibela, potem znowu las. Super. A w Brynicy wreszcie położyli nowy asfalt. No i jestem na drodze do Bibeli i potem las. Kiedy już będziecie w Bibeli, warto zatrzymać się na chwilę i przeczytać historię tego miejsca. Pogoda na koniec sierpnia udana, a w każdym razie dużo lepsza niż na początku lipca. Droga od wyjazdu z Bibeli jest mocno dziurawa, nie da się tutaj jakoś rozpędzić, ale im dalej w las, tym będzie lepiej. Ta droga służy jako droga dojazdowa do wielu miejsc. Można tu dojechać do Kalet na Zieloną, można dojechać na Woźniki. O, dziury ciągle są. Można dojechać na Woźniki. No a kiedy się przejedzie na drugą stronę autostrady, tak jak ja dzisiaj, no to właśnie do Kozich Głów czy na Zendek. No pięknie w tym lesie. Nie ma tu dzisiaj nikogo. Jest cichuteńko. Pięknie pachnie. Przejeżdżamy nad autostradą. Troszeczkę wcześniej, jakiś może kilometr. Też jest przejazd. I też da się dojechać do Kozich Głów. Tamten przejazd prowadzi do Strąkowa. Ale ze Strąkowa do Cynkowa jest fatalna droga leśna z dziurą na dziurze, więc zdecydowanie warto ten fragment ominąć i jechać właśnie tędy.
Taki przyjemny ten las. No i tak ta droga się kończy. Za chwilę wyjeżdżamy na tą główną, aczkolwiek ciągle leśną. To tutaj nie wiadomo co, to rzeczka Mała Panew. Tam na wysokości Kruckiego Młyna jest już całkiem szeroka i można fantastycznie sobie wskoczyć na kajaczek i popłynąć parę kilometrów. No a ja dojechałem do Cynkowa. A za mną już dzisiaj 4 dyszki. Do Kozich została jakaś dyszka. W Cynkowie czeka na nas mały podjazd, ale za to fantastyczny zjazd w nagrodę. Skoro boczki jeszcze są, to lato się nie kończy. Koniec podjazdu. Można tutaj skręcić w prawo i lecąc tą drogą dalej ominąć Koziegłowy. Wyjeżdża się prosto w Kozich Główkach koło katedry. No ale oczywiście ja jadę dzisiaj na lody do Kozich. No i zaczyna się ten długi zjazd. Zanim się rozpędzicie na tym zjeździe, to warto się zatrzymać tutaj, bo zaraz na wyjeździe z Cynkowa jest ten piękny zabytkowy kościół. Lody w Kozich zaliczone, a w Kozich lody są naprawdę mega. No i wracam przez Koziegłówki i tam dalej przez wsie w kierunku Siewierza. A sylwetka kościoła w Kozich Główkach dokładnie przede mną. Ten fragment drogi bardzo lubię. Świetny asfalt pod lasem. Właściwie nic tu nie jeździ. No bajka. Za chwilę wjeżdżamy w pola, parę zakrętów i piękne krajobrazy.
She turns her face to the wall, but she sees her sorrow there. Puts out her hand to touch him again and again.
W Żelisławicach mamy taki krótki podjazd. No i to właściwie cały czas jest jeszcze ta standardowa droga, którą jeżdżę do Kozich Głów zawsze. Jeśli chodzi o gravela oczywiście. Natomiast za chwilę będę skręcał w prawo Zamiast prosto na Siewierz. No i szukamy nowej drogi. Miejsce nazywa się Brudzowice. No a zaraz za tą wioską zaczyna się las, który nazywa się Szeligowiec. No i to ten duży las, który tam dookoła lotniska się rozciąga. Ciągle jeszcze asfalt, ale las już blisko. No i zaraz skręcam. No i proszę, nie ma to jak odkryć taką drogę. Świetna droga. Cały czas prosto. Zupełnie niezły szuterek. Co tu chcieć więcej? Zmiana kierunku. No i tą czerwoną gliną, która zawsze była pełna dziura. Chyba tutaj ktoś coś uporządkował w tej chwili. Dojadę do asfaltowej drogi, która leci dookoła lotniska. Jestem w Mierzęcicach. Za mną 75, do domu 25. No i zostały psary. Lasek uciekaj w Wojkowicach, Przełajka i jestem w domu. Runda na Koziegłowy. Czy warta przejechania? No, jak już zaznaczyłem na wstępie, jedna z moich ulubionych rund. Absolutnie do przejechania i to obowiązkowo. W tym wariancie jak najbardziej. Ruch samochodowy na tej rundzie minimalny. Największy oczywiście na wyjeździe z Siemianowic, ale potem już właściwie bez aut przez długi, długi, długi czas. Fajne lasy, fajne okolice, lody w Kozich Głowach, rewelacja. No zdecydowanie same plusy, minusów nie widzę. No, może oprócz dystansu, no bo setę trzeba zaliczyć. Dzięki za dziś, do zobaczycha.